Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z gry Until Dawn. Ja też, wiecie co, wróciłem się tutaj, wyszedłem tymi drzwiami, sprawdziłem, czasami tutaj czegoś nie przegapiłem, natomiast nic tam nie było ciekawego. Niemniej jednak trafiłem na kolejną wskazówkę, którą wcześniej no musiałbym pominąć, bo nie byłem tutaj, więc troszeczkę się wróciłem, natomiast mamy tu kolejną e, ciekawostkę, którą udało mi się znaleźć. To jest jedna rzecz, którą e, wróciwszy się, że tak powiem ładnie, e, znalazłem. Mamy tutaj informację, ale co ciekawe, najważniejsza chyba informacja znajduje się na drugiej stronie. Będziesz potrzebować zatyczki do nosa, ci goście strasznie śmierdzą. No to jest dosyć ciekawe i zastanawiam się, o co tutaj może chodzić. Tutaj już chyba żadnych znajdziek nie będzie, więc wracamy sobie z powrotem do tego miejsca, które jest nazwane tutaj admin. No jest to pewnie jakaś administracja, jakieś dokumenty różne i tak dalej. Widzieliście, że w poprzednim odcinku troszeczkę tutaj tych dokumentów e, znalazłem w formie ciekawostek. I teraz tak, żebym się nie zgubił. Wchodzę tędy. Mogę iść tutaj, tu już byłem, ale nie byłem, natomiast tutaj w lewo. Chociaż tu chyba nic nie będzie. Chociaż czekajcie. A nie, tu jest ten aparat, którego już brałem, tak więc w tym samym miejscu jestem. Dobra. To idziemy teraz do przodu. Teraz tak, tutaj byłem, tak? Jeszcze pójdę sprawdzić, ale chyba tak. Chyba że tutaj coś jeszcze jest przede mną. Nie, tutaj już byłem, dobra. A to idziemy na prawo teraz i tam jest taki korytarz jakiś straszny. A tu jeszcze coś jest, uwaga, że mi tutaj ktoś nie wyskoczył czasami. Jakiś szczur był na górze. Tu mamy kolejne dokumenty jakieś. Co to jest? Raport medyczny na temat stanu górników. Okej, a z drugiej strony? Dziwne. Słyszę jakieś, z jakiegoś psa albo wilka gdzieś tutaj. Widziałem wcześniej na górze był jakiś szczur mi przebiegł. Więc trzeba być ostrożnym. Bo nie wiadomo, co tutaj się wydarzy. Tym bardziej, że schodzę w dół teraz.
Coś tam musi być. Uwaga. Jakiś ptaszek. Dobra, to mnie nie wystraszyło.
O kurde. Ochyda.
Ale mamy, jak widzicie, maczetę, więc jak najbardziej nam się przyda. Nie wiem, kto ją wcześniej miał, natomiast na pewno będzie przydatna. Tak się właśnie zastanawiałem, on tak idzie na tego psychola, a nie mamy w ogóle żadnej broni, co nie? Natomiast teraz już czuję się nieco bezpieczniej. Już tutaj sobie zajrzę, czy to, czegoś tutaj nie ma. Jest coś, ale... Uwaga! Coś tu będzie pewnie. Nie, jakieś...
Oż cholera. O, co tu się działo?
A ten koleś ma naprawdę naryte w bani. Jakieś różne tortury. Tu nic nie ma. Dobra. Powiem wam, że na chwilę obecną jest już drugi odcinek za spokojnie tutaj. Aż się nie chce w to wierzyć. Coś tu mamy, czekajcie, jakiś napis.
To, to jest... Znaczy, co? Kto? Kto by do licha...
Dziwne, ciężko mi cokolwiek powiedzieć na ten temat. No, bo nie wiem, czy są to napisy, które wiecie, były wyryte kilkadziesiąt lat temu, czy to teraz jakoś coś się działo. No nic, idę prze... Wow, ale mi ciary teraz przeszły, jak zauważyłem tego. Nie wiem, czy to wilk, czy pies. Pójdźmy tutaj zobaczyć. Dobra, coś mamy. Jakaś kolejna wskazówka może.
Hmm, chyba rozumiem, czemu nie chcieli, żeby prasa tu węszyła.
No dobra.
Tyle nam to czasu zajmuje, że ten psychol mógłby gdzieś tam się skryć, cholera, i tego się obawiam, albo gdzieś tutaj się czai już na nas. Dobra, idziemy tutaj, chociaż tutaj widziałem, że był jakiś zwierzak. Ja też będę starał się te zwierzę, tych zwierząt nie zabijać, bo zauważyłem, że raz popełniłem błąd bez dwóch zdań z tym ptakiem i ten sopel być może mógł nas zabić. Więc trzeba na to uważać. A się tego szczura wystraszyłem, kurczę. Co tu idzie, tak, tak piszczy, tak wrzeszczy bardziej. Ale nic tu nie ma. To jest druga strona, widzicie? Tam jest ten, te krzesło, które wcześniej widzieliśmy. Tak więc okej, idziemy tędy. Wow. Co to jest? Czyżby jakaś kolejna pułapka zastawiona na nas? Tak mi się wydaje, już jedną pułapkę się wpakowałem z tym samochodem, a mogłem to pominąć. Natomiast niby tu można coś zrobić, ale wiecie co? Cykam się, że coś tutaj mnie zaraz wyskoczy, albo się coś zapadnie na mnie. Wiem, że chcielibyście to zobaczyć, natomiast boję się, że tutaj się w coś wpakuję i zginę. No, wiecie, zależałoby mi na tym, żeby wszystkie osoby, które tutaj są w grze, przetrwały. Nie wiem. Kurczę, gdybym podejmował, miał podejmować sam decyzję, to bym to pominął. Natomiast gdybym miał wziąć e, waszą, wasze tutaj jakieś myśli, przypuszczenia i chęci, to pewnie chcielibyście to zobaczyć, natomiast nie, chyba to sobie odpuszczę. Jak gdzieś graliście sami sobie, to dajcie znać, co tam było, czy faktycznie jakaś pułapka, czy co.
A to miejsce robi się coraz ciekawsze.
No, coraz ciekawsze, coraz straszniejsze. Jak sobie wyobrażę, co ten koleś musi mieć we łbie, to mnie naprawdę to przeraża. Co to jest? Uwaga, coś tu może być strasznego zaraz. To jest kostnica, serio?
O, ja jebie! Ale obrzydliwość.
Ja pierdziule. O! Co to jest? To nie wygląda jak człowiek, zwróćcie uwagę na to.
Okej, sprawdźmy to.
Wiecie co, ja go wsunę chyba, bo... Nie, nie można go wsunąć, dobra. Ale to nie wygląda jak człowiek. Zobaczmy, czy tutaj tutaj jest. Dziwne, nie ma nikogo. Dziwne, a z drugiej strony co będzie? O, coraz bardziej mi to, powiem wam, przeraża. Tu mamy kolejną. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Czyli faktycznie może być coś na rzeczy, że e, tutaj mm, oni jakoś zostali zmutowani, ci ludzie, i e, po prostu rzucają się do... E, na, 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 na ludzi, tak? Na, na ludzi, na lekarzy i tak dalej. Dobra, możemy sobie wejść. Uwaga. Czy tam nie będzie coś strasznego? Nie, na razie spokojnie. Jest podejrzanie aż spokojnie. Nie ufam takiemu spokojowi. A! Kurwa! Mówiłem. Uff. Ale się wystraszyłem.
Czyli okej, jego się raczej nie będę obawiał, bo on cały czas jest tutaj, w... no śledzimy go jakby nie patrzeć. Coś tu mamy? Chyba nie. Ale mnie ten kurczę skubaniec wystraszył, tak nagle wyskoczył. Ja też, wiecie co, zauważyłem, że gra nas troszeczkę e, kusi do tego, żebyśmy odpalali ją głośniej, z tego względu, że ścieżka dźwiękowa w grze jest mega, mega cicho, więc każdy z graczy podgłaśnia tutaj e, grę, żeby słyszeć te dialogi, a potem jak się taka kurczę trafi okazja, że tam coś wyskakuje, to jest tak cholernie głośno, że naprawdę uszy pękają. Wy mi tam mówicie, Yoji, podgłośnij grę, ale wiecie, ścieżka dźwiękowa jest różna i kiedy ja wam podgłośnię dialogi, to potem na głowę dostaniecie, jak wam podgłośnię miejsca, gdzie ktoś nam wyskakuje, nie? Tak więc naprawdę ścieżka dźwiękowa chyba tak specjalnie jest tutaj stworzona, cicho,
Tak. Znowu tutaj.
żeby podgłośnić właśnie ee, to wszystko. Dobra, ja nawet się cieszę, że tutaj jesteśmy z tego względu, że e, będziemy, czekajcie, nie tędy, tylko tutaj muszę iść. Mamy tą kartę już w końcu. Mam nadzieję, że jedna karta nie jest do wszystkiego tutaj, mogę wszystko tworzyć za pomocą tej karty, bo dzięki temu otworzymy sobie te drzwi tutaj. Też one były na taką właśnie tutaj kartę. Z tego co widziałem. Czekajcie, wejdę tu, wejdę. A! No znowu! Wiecie co, zostawię go w spokoju.
Okej. Okay. Spokojnie, mały. Spokojnie. Spokojnie. Dobra psina.
E, powiem wam, a się znowu wystraszyłem, masakra. E, powiem wam, że ja sobie powiedziałem, jak zabiłem tego ptaka, zupełnie przypadkowo, myślałem, że w niego trafię albo go po prostu gdzieś tam troszeczkę szturchnę i on sobie ucieknie. Natomiast kiedy go zabiłem, sobie uświadomiłem, że e, nie ma sensu tutaj e, po prostu jakoś e, zmagać się z siłami tutaj e, natury, znaczy siłami natury, no ze zwierzętami po prostu i ogólnie z naturą całą. Nie ma co z nimi tutaj walczyć, a widzieliście, była pięść, więc nie chciałem go uderzyć, chciałem właśnie tutaj, no sporo ryzykowałem, bo mm, mogła być też taka sytuacja, że po ude- bez uderzenia mógłby nas pożreć, a uderzenie mogłoby sprawić, że go troszeczkę odsuniemy od siebie. Tam jakieś kajdanki, tu mamy jakąś, czekać, coś, coś tutaj się świeci chyba. A więc nie, nie będę w ogóle atakował zwierząt. Będę się przynajmniej starał, żeby nie atakować zwierząt. Chyba że będzie taka sytuacja naprawdę, że jakiś niedźwiedź na nas rzuci i nie będę miał wyjścia. No to wtedy może.
A, więc stąd te cygara.
Czyli ten sam koleś musiał być wcześniej w tej, tej, nie? Gdzie tam widzieliśmy te, te cygaro takie, powiedzmy to, wypalone już.
O, mamy kości.
Może dzięki temu wilki się nażrą i odpuszczą.
Kurczę, nie dość, że pieska urato- uratowaliśmy, bo nie wiem, może można było go zabić albo tylko uderzyć, nie wiadomo, jakby to się potoczyło. Natomiast jeszcze go dokarmię teraz, to już w ogóle. Gdzie on jest? A tu gdzieś był, nie?
Tak, tak jest. O właśnie. Spokojnie, mały. Spokojnie. Dobry piesek. O właśnie.
Kurczę, aż... Nie, bardziej mi to na wilka wygląda. Nie wiem, jaka to jest rasa. Ale skoro mówi, że to piesek, to jest to piesek jakiś taki wilczy, ale ładny, całkiem. A tu jeszcze coś mamy, czekajcie, tego nie zauważyłem. Tu możemy wejść, jest coś.
Jebany świr.
Ciekawi mnie, czy to faktycznie jest świr, czy to jest jakaś osoba, która może nie do końca chce tutaj ee, czegoś złego, bo zwróćcie uwagę, na świra wyglądał bardziej ten koleś, który miał tą maskę, ten raczej tak spokojnie się zachowywał. No ale zobaczymy to. Tutaj wchodził. Aha, czyli nie mam klucza, tak? To chcesz mi powiedzieć. Czekajcie, jeszcze sobie tylko sprawdzę, czy faktycznie moim teraz zadaniem jest znalezienie klucza. Znajdź sposoby na, e, sposób na otwarcie bramy i idź za tajemniczym mężczyzną. Może tutaj gdzieś przeoczyłem. Nie, natomiast czekajcie, jeszcze pójdę zobaczyć do tej skrzyni. Czy coś tu może jeszcze jest? Nie, już nawet do tej skrzyni nie mogę zajrzeć. Dobra. Eee, teraz pytanie, gdzie ja znajdę, kurde, jakiś klucz? Albo w ogóle jakąś inną drogę może, co? Tutaj raczej nic nie będzie, skoro kamera się nie zmieniła.
Tu mi jeszcze tak tutaj wygląda, że tutaj można by było wejść, ewentualnie tutaj, zaraz czekajcie, sprawdźmy to. A, tu coś jest, dobra.
No, co my tu mamy? No bez jaj.
Chyba nie dosięgniesz. A czekajcie, chwyćmy to i... A, widzicie? Mamy pistolet.
Mam cię.
Natomiast chyba... Nie wiem, może tym pistoletem otworzy tą bramę. No, nie wiem, no mi się nie wydaje, że tak by coś na taki pomysł by wpadł. Natomiast no sprawdźmy to. W ogóle zobaczmy, jaki teraz jest cel. Nie, cały czas znajdź sposób. No zobaczymy, może akurat. A jednak. Też bym tak zrobił, więc taka pierwsza moja myśl tutaj była właśnie związana z tym. Dobra. Znowu mnie ciarki przechodzą, jak tutaj buszuję sobie w tych czeluściach takich ciemnych. Ale cóż, trzeba posprawdzać wszystko, bo naprawdę wiele takich fajnych, ciekawych rzeczy się możemy dowiedzieć. No, sama gra pod względem wątku fabularnego jakoś tak, wiecie, nam wiele nie mówi, bo sami ci bohaterowie nie wiedzą, co tutaj się wyprawia. Natomiast te wszystkie ciekawostki tutaj w postaci jakichś różnych rzeczy pokazują nam i opowiadają różne historie. Uwieńczona powodzeniem akcja ratunkowa dwunastu górników uwięzionych w kopalni po katastrofie z piątego stycznia.
Ocaleni.
Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jeszcze sobie muszę teraz spojrzeć, bo tam nie wiem, czy dobrze widziałem, ale jeden koleś wyglądał jak Gimper. No serio, jakoś tak mi się skojarzył z Gimperem. Ten koleś raz, dwa, czwarty, czwarty ten, czwarty na górze. Obok tego kolesia z takim zarostem. A, dobra, idziemy dalej. O, coś tu mamy znowu. O, kolejna. Jest taka dziwna, czarna, to będzie pewnie zwiastowała śmierć.
Czyli będzie taka sytuacja, że tutaj nasz koleżka będzie w takim niebezpieczeństwie, że popełni samobójstwo, zabijając pewnie kogoś przy okazji. Pewnie zakładam, że któregoś z tych morderców, tych psychopatów, bo bez dwóch zdań jest ich co najmniej dwóch. Tak więc, kto wie, taka opcja jest na jego śmierć, natomiast wiecie, tutaj nie musimy tego dopuścić. Możemy zmienić całkowicie bieg historii. Coś tu wyskoczy pewnie. Tu nic nie ma. Ale się cykam, ja pierdziulę. Uwaga, nie, tu nikogo też nie ma, ja ci kręcę. Coś tu mamy.
No jasne, zamknięte. Okej.
Mamy był nabój. Wow, to nie było. O, w dupę, masakra, to nie było przemyślane. Ja pierdzielę. I teraz pytanie, co tam się będzie działo? Bo skoro ten, ten koleś tamtędy szedł. A, tu mamy tego z maską. Wszystko kontroluje. Czy ten koleś z maską to czasami nie jest właśnie ten koleś, ten doktorek cały? Nie wiem, ciężko coś mi tutaj powiedzieć.
Nie mogę uwierzyć, że Josh nie żyje.
A ja bardziej w to, jak umarł.
Chodzi mi raczej o to, że mogli się pomylić.
Co?
Może trzeba było iść do tej szopy i zobaczyć, czy to prawda.
Nie wiem, kurwa, są rzeczy, których po zobaczeniu nie da się już nigdy więcej odwidzieć.
Tak, chyba tak, ale trzeba sprawdzić, żeby być pewnym.
Ja tam im wierzę na słowo.
Tu nic nie ma, no dobra.
Też nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, natomiast y, cały czas steruję facetami. Y, bez względu na jaką scenkę, y, jaką tutaj scenkę ogrywamy, to jest steruję facetami. Y, I jestem ciekaw, czy to właśnie nie miało wpływu na to, że wybierałem tych samych facetów w tym. Wybierałem samych facetów, bo chciałem sprawdzić, jaka, jakie tutaj ma e, gra, powiem wam.
Farba? Jeszcze świeża.
Czy faktycznie decyzje w grze mają wpływ na to, co się dzieje w tutaj, znaczy wydarzenia z tego e, gabinetu mają wpływ na, wiecie, tutaj rozgrywkę i ciekawiło mnie to. I teraz jak wybrałem samych facetów, znaczy same kobiety wybrałem, więc... O, kolejny totem, więc nie wiem, czy to właśnie będzie miało znaczenie, bo samymi facetami teraz gram. Okej, czyli <laughs> trzeba uważać na jakieś klify, bo ten nasz koleżka może tutaj zginąć. To jest to samo, dobra, czekajcie, bo myślałem, że to jest coś innego. Tak więc teraz trzeba to wszystko zapamiętać, gdzie kto mógł zginąć. Murzyn może zginąć skacząc z klifu, czy spadając z klifu.
Siekiera. Od razu jakoś lepiej się czuję.
Dobra, co my tu mamy? Ten koleś, który tam siedzi w tej masce, zdaje się, że wszystko kontroluje. Tak samo...
O, znowu. Matt, zamknięte! Weź, rozwal te drzwi, dobra?
Hej, moment, jak, jak zaczniemy rąbać w drzwi, to ten przyjemniaczek nas usłyszy.
A masz jakiś lepszy pomysł?
Ech, nie wiem. A może... Patrz!
Co?
Okno.
Świetnie, Matt. Szkoda tylko, że zmieści się tam co najwyżej moja pomadka.
Nie, chodź.
Nie wciśniesz się tam, wielkoludzie.
Przecież to można wywalić. Eee... Ale wracając do tego, co chciałem powiedzieć... Eee... Zapomniałem, kurde. <laughs> Tak się skupiałem tutaj na tym, tym. Pomóż Emilii albo wyważ. Dobra, a to weźmy.
Okej, w porządku. No tak, wezmę zamach i jak nie...
O, po prostu to zrób!
Aha, chciałem powiedzieć, że ten koleś ma na wszystkim kontrolę i tak, tak samo jak ten koleś, który tam w tym gabinecie ma kontrolę nad wszystkim. Bardzo te postacie są dla, dla mnie na chwilę obecną bardzo podobne, to chciałem właśnie powiedzieć wam, więc... Dlatego tak myślę sobie, że to może być ta sama postać. Chociaż no mogę się mylić. No, dajesz. Okej. Poszło łatwo.
O, i nawet światło jest.
Cholera.
Co jest grane?
To jakieś szaleństwo.
Byliśmy tu ledwie kilka godzin temu. To się musiało stać niedawno.
Co tu się kurwa mać dzieje?
To musiał być ten gość. Ten, który, który złapał Chrisa i Ash i Josha.
Musi wiedzieć, że to jedyna droga ucieczki.
Nie mów tak.
Zobacz, oczywiście ktoś musiał przesunąć wagonik.
Ale nie jest aż tak daleko, nie? Doskoczysz?
Heh, jestem dobry, ale nie aż tak. Mimo wszystko dzięki.
Matt, skoro nie dasz rady przeskoczyć, to co my teraz zrobimy?
Nie mam pojęcia.
Boże, wszystko tutaj jest totalnie powalone.
No nieźle, kurczę. Byliśmy tutaj naprawdę bardzo niedawno.
Mam wrażenie, że dobrze wiedzieli, co robią.
E, ale okej, na tym sobie dzisiejszy odcinek zakończymy. Ja postaram się o jeszcze kolejny dla was, tak więc jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę i czekajcie na kolejne materiały wideo na moim kanale. Cześć!